Ekspresowa nauka języka angielskiego? Czy to w ogóle możliwe? Oczywiście, że tak. Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i gratuluję Wam podjęcia decyzji o podniesieniu swoich kwalifikacji językowych. Ja nazywam się Olga i jestem założycielem Agencji Edukacji English and Fun, pomagającej osobom zainteresowanym edukacją w Anglii znaleźć odpowiedni kurs, szkołę czy studia dostosowane do ich preferencji. W dzisiejszym wideo opowiem Wam, jak wyglądały moje doświadczenia z nauką języka angielskiego i co najbardziej wpłynęło na jej szybkie tempo, a także króciutko opowiem Wam, w jaki sposób mogę pomóc Tobie osiągnąć Twój upragniony cel. Ci z Was, którzy mnie znają, wiedzą, że podjęcie decyzji o tworzeniu Agencji Edukacji wywodzi się z mojego doświadczenia, jakie zdobyłam na własnej skórze, próbując nauczyć się języka angielskiego, najpierw w szkole, później ucząc się sama z kurs, kursów korespondencyjnych, potem kurs grupowy, a i tak w momencie przyjazdu do Anglii znałam tylko podstawy i dużo gramatyki. Przerażenie paraliżowało mój mózg do tego stopnia, że nie potrafiłam odróżnić słów w zdaniu, nie mówiąc już o skonstruowaniu żadnego z nich. Jednak przebywanie w kraju anglojęzycznym, w otoczeniu osób mówiących tylko w tym języku oraz potrzeba odnalezienia się w rzeczywistych sytuacjach, takich jak zakupy, wizyta w banku czy rozmowa z kolegą, sprawia, że nauka kompletnie zmienia swoją postać z takiej tradycyjnej, książkowej na praktyczną. Czujemy się, słuchajcie, jak gąbka, która chłonie wiedzę całą swoją objętością. Jak małe dziecko, które przecież nie uczy się z podręczników, a chłonie wiedzę w zadziwiającym tempie. Pamiętam jedną z moich pierwszych wizyt w urzędzie miasta, do której szłam z kartką, powtarzając w głowie, co mam powiedzieć, oczywiście zestresowana. I kiedy tego dokonałam, byłam tak szczęśliwa i dumna z siebie, że mi się udało, że dopiero w drodze powrotnej zdałam <laughs> sobie sprawę, że nie do końca jestem pewna, czy moja prośba zostanie rozpatrzona pomyślnie, bo tak naprawdę siedemdziesiąt procent od-, odpowiedzi kobiety, z którą rozmawiałam, nie zrozumiałam. Ale za każdym razem następnym było lepiej i rozumiałam więcej, bo trening czyni mistrza. Praktykowanie i, i udoskonalanie języka z czasem weszło mi tak w krew, że skończyłam nawet studia magisterskie na Uniwersytecie w Londynie. Tak, kochani, czas na nauki podczas pobytu w kraju anglojęzycznym skraca się tak bardzo, że mnie samej było ciężko w to uwierzyć. To właśnie zmotywowało mnie do otworzenia Agencji Edukacji, której misją jest pomoc studentom w organizacji ich przygody w Wielkiej Brytanii zgodnie z ich potrzebami i preferencjami. Nasi studenci nie tylko przestali bać się mówić w języku angielskim, ale i poczuli się komfortowo posługując się nim. Oprócz tego przeżyli niesamowitą przygodę życia, poznali nowych przyjaciół, zwiedzili wiele miejsc, spędzili wspaniałe, niezapomniane chwile. Więc jeśli jesteś osobą, która nie zna w ogóle języka angielskiego, bądź znasz trochę, ale boisz się go używać z obawy, że popełnisz może błąd, pragniesz podnieść swój poziom swoich umiejętności, może bo chciałbyś zdać egzamin językowy, bądź potrzebujesz wzbogacić język o słownictwo może biznesowe, bądź po prostu pragniesz znać język, aby czuć się komfortowo, na przykład podróżując po świecie. Możesz również spędzić um, wakacje z rodziną, praktykując język. Jeżeli tak, to dobrze trafiłeś. Będę w stanie Ci pomóc. Nasza agencja współpracuje z wieloma placówkami w całej Wielkiej Brytanii, oferując szeroką gamę kursów językowych, zarówno indywidualnych, jak i grupowych, online i stacjonarnych. Są to kursy dla dzieci, dla dorosłych, także posiadamy bardzo e, duży range e, różnych, różnych kursów dostosowanych do każdych potrzeb. Zatem, jeśli jesteś zainteresowany, dołożymy wszelkich starań, żeby Ci pomóc znaleźć odpowiedni kurs zgodny z Twoimi preferencjami, w odpowiednim miejscu dopasowanym do Twojego stylu życia, z zakwaterowaniem przystosowanym do Twoich wymogów. I oczywiście postaramy się w cenie dopasowanej do zasobności Twojego portfela. A ponadto wypełnimy za Ciebie całą dokumentację dotyczącą zapisu na kurs, załatwimy wszelkie formalności dotyczące wyjazdu, zorganizujemy dla Ciebie transport z lotniska, jeżeli będzie oczywiście takie Twoje życzenie. Na każdym etapie, od momentu zapytania o kurs, aż do jego ukończenia, służymy Tobie wsparciem i pomocą. I to wszystko, uwaga, zupełnie bezpłatnie. Nie, nie czarzujemy za kompletnie nic. Nasza agencja jest po to, żeby Ci pomóc. Dlatego zastanów się, jak bardzo zmieniłoby się Twoje życie, gdybyś znał język angielski. Może dostaniesz się na lepsze studia, może dostaniesz lepszą pracę, rozwiniesz swoją firmę, zwiększysz zarobki, będziesz podróżował z większą swobodą, otworzysz się na nowe znajomości, zaoszczędzisz sobie wstydu.
i kłopotliwych sytuacji. Wszystko leży w Twoich rękach. Twoje plany i pragnienia mogą się teraz urzeczywistnić, zapewniając Ci sukces, a przede wszystkim sprawią, że będziesz szczęśliwy i dumny z własnych osiągnięć. A my jesteśmy tu po to, aby Cię wesprzeć w drodze do sukcesu. Jeśli podjąłeś już decyzję, skorzystaj z bezpłatnej konsultacji, do której link znajdziesz pod filmem, a my zajmiemy się resztą. Nie zapomnij subskrybować naszego kanału po to, aby być na bieżąco z pojawiającymi się okazjami i informacjami o różnych kursach. Już niebawem mega niespodzianka z mega nagrodami, dlatego trzymaj rękę na pulsie. Nie masz nic do stracenia, a możesz zyskać nową przyszłość, nowe możliwości. Do zobaczenia wkrótce. Cześć!